Wydaje mi się, że wielu osób zajmując się fotografią na początku ma jakieś aspiracje, chce zacząć, nie wiem, albo na tym dobrze zarabiać, albo robić jakieś popularne, znane eventy, fotografować znanych ludzi i tak dalej. A gdzieś tam w pewnym momencie większość z nas dochodzi do tego, że tak naprawdę fotografii niekoniecznie znane nazwiska i nagrody w konkursach są dla nas najważniejsze. Sam fakt fotografowania, ten akt naciskania spustu daje taką dużą frajdę, że to nam wystarcza i to chyba w tym momencie też przychodzi moment, kiedy rozumiemy, że nie potrzebujemy tych lajków, nie potrzebujemy tych nagród, że taki wyjazd czy pójście samemu na miasto jest dla nas najfajniejsze, nie? Marcin Biodrowski z Polski, Wrocław.